Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś robię bardzo prostą w przygotowaniu, ale niesamowicie smaczną kiełbasę, ale tym razem kiełbasa ze słoika. Wiecie, taki przepis dla każdego. Nie trzeba tutaj jakichś zbędnych gadżetów, wystarczy maszynka do mielenia mięsa i słoiki. No chyba każdy to ma. Tak więc zacznijmy. Na razie mięso na bok. Zacznę od przygotowania zaprawy do kiełbasy. Do garnka wlewam wodę. Mam tutaj 200 ml. Do tego czosnek, dwa ząbki czosnku, tylko wystarczy przegnieść. Nie kroimy. Jak widzicie, czosnek w łupinkach. Do tego jeden listek laurowy, 1/3 łyżeczki gorczycy. I teraz w moździerzu delikatnie rozdrobnię sobie dwa ziarenka ziela angielskiego i jedno ziarenko jałowca. Wiecie, szybciej oddadzą swój aromat. Tutaj nie o to chodzi, żeby jakoś specjalnie utrzeć, tylko rozdrobnić. I teraz będę to gotował około 5 minut i oczywiście taką zaprawę musimy wystudzić. Ona musi być całkowicie zimna, zanim dodamy ją do mięsa. Zaprawa się gotuje, a ja mogę zacząć działać z mięsem. Mam tutaj jeden gatunek mięsa. <clears throat> Mam samą karkówkę. I teraz z tej karkówki postaram się, no widzicie, jeszcze nawet jakieś kostki się tutaj trafiły. Postaram się wykroić jakieś bardziej tłuste mięso, no chociaż ona jest bardzo ładna. Idealna karkóweczka. Ten kawałek może odrobinę bardziej poprzerastany. <clears throat> Ja jednak wezmę go całego i połowę tej karkówki zmielę na sitku 5 mm, a pozostałą część na sitku 7 mm. Wystarczy ją tylko rozdrobnić, tak żeby weszła <clears throat> do gardziela maszynki. I teraz te troszeczkę gorsze kawałki, bardziej tłuste, poprzerastane, zmielmy sobie właśnie na sitku 5 mm. I teraz pozostałą część karkówki mielę na sitku 7 mm. Ja już mogę wyłączyć zaprawę. Za chwileczkę wyniosę ją sobie na dwór. Szybciej wystygnie.
Zaprawa przestygła, jest tutaj bardzo fajny aromat. Teraz mogę ją przecedzić. I wszystko to, co niepotrzebne, zostaje nam na sitku. No oczywiście moglibyśmy to dodać bezpośrednio do kiełbasy, no ale nie każdy tak lubi. Ja wolę sobie zrobić tak. Jeśli chodzi o tą kiełbasę, na przykład czosnek, teoretycznie moglibyśmy zmielić, dołożyć taki świeży czosnek do tej kiełbasy, ale ja staram się tego unikać. Nie dodaję świeżego czosnku do kiełbasy właśnie ze słoika. Bo wiecie, nie chciałbym jakichś niespodzianek. I teraz pozostałe dodatki, pozostałe przyprawy. Niektóre przyprawy w gramach. Jest to rzecz bardzo ważna. Wiecie, tutaj 2 gramy w tą, a 2 gramy w tą robi niesamowitą różnicę. Ta kiełbasa mogłaby być nie do zjedzenia, gdybyśmy na przykład przesolili albo dodali za dużo pieprzu. Tak więc ja dodaję tutaj 9 gramów soli peklowej. No nie sposób tego podawać na łyżeczki, no ponieważ łyżeczka łyżeczce nie jest równa. I 9 gramów soli kuchennej, zwykłej, którą dodajemy do zupy. Do tego 2 gramy czosnku, co ja mówię, 2 gramy pieprzu. Wiecie, no gdybyśmy dali odrobinę za dużo, no byłaby tak pikantna, że mogłaby być nie do zjedzenia. I teraz 6 gramów żelatyny. I do tego, no tutaj już na łyżeczki, wiecie, nie będziemy się rozdrabniać, nagramy 2 łyżeczki majeranku. Majeranek rozetrę, szybciej odda swój aromat. I teraz pozostaje to dobrze wymieszać. Ten czas wyrabiania jest około 10-minutowy. Wiecie, to mięso musi zacząć robić się kleiste. Nie wkładajmy bezpośrednio takiego do słoika. Dobrze wyróbmy. A jeśli chodzi o dodatek soli peklowej, ja wiem, że tutaj jest wielu przeciwników używania tej soli. No ale domyślam się, że robiąc taką kiełbasę, no każdy robi to z myślą o dłuższym przechowywaniu. Chodzi o kiełbasę w słoikach.
A ta sól, no jednak zabezpiecza nam to mięso, tą kiełbasę. Tak więc warto ją sobie tutaj dodać. No gdybyśmy robili w osłonkach czy w jelitach, zjadali na drugi, trzeci dzień, no tutaj ok, możemy tą sól pominąć, ale tutaj jednak dodajmy ją. Zabezpieczmy to mięso. I jeśli mięso mamy wyrobione, nakładajmy do słoików. Oczywiście słoiki czyste, wyparzone. No tutaj nie może być inaczej, to nie są żarty. Wiecie, tutaj jest mięcho. Produkt łatwo psujący się. Ale zabezpieczymy go tak, że będzie wszystko ok. I nie napełniam tego słoika do końca. Tutaj zostawiam około 2 cm. Będzie odrobina galaretki. Wiecie, żeby to wszystko pomieściło się w słoiku. Idealnie. I już kolejny. Słoiki mam napełnione. I tutaj podczas nakładania no nie unikniemy tego, że pobrudzimy te słoiki. Tak więc jeszcze przed zakręceniem obowiązkowo przetrzyjmy. Starajmy się zabezpieczyć je jak najlepiej. Przetarte. I teraz jeszcze przecieram octem. Odtłuszczam jak najbardziej. A przy okazji pozbywam się oczywiście jakichś bakterii. I również nakrętki. I od razu mogę zakręcać. No nakrętki trochę nie pasują do kiełbasy z pomidorem, ale czy to ważne? Kiełbasa napełniona i już działam z pasteryzacją, albo może raczej z tyndalizacją. Czyli tyndalizacja nic innego jak trzydniowa, kilkudniowa obróbka termiczna mięsa. Konkretnie tutaj trzydniowa. Jak widzieliście, położyłem ścierkę na dno garnka. Teraz układam słoiki i zalewam wodą. Wodą zalewam do wysokości mięsa.
Za chwileczkę tutaj sobie uzupełnię. I tą kiełbasę, te słoiki będę pasteryzował w pierwszym dniu przez około 3 godziny, w drugim dniu, gdy ona już przestygnie, ponownie przez 1 godzinę i trzeciego dnia ponownie 1 godzina. Wiecie, takie jednorazowe, jednodniowe, kilkugodzinna pasteryzacja, no niewiele tutaj daje. Taką kiełbasę, gdy pasteryzujemy tylko 3 godziny przykładowo, możemy zjeść na drugi, trzeci dzień, no do tygodnia, ale chcąc mieć długi, trwały produkt, tutaj ta trzydniowa obróbka termiczna jest potrzebna. Tak więc widzimy się po całym procesie tyndalizacji. Wtedy pokażę Wam, jak to cudeńko wygląda w środku. I jestem już po kilku dniach, po całym procesie tyndalizacji. Teraz otworzę jedno z tych cudeniek, pokażę Wam, jak wygląda w środku. No i oczywiście posmakuję. No Wy niestety musicie sobie zrobić to sami. Nie wiem, czy będzie słychać. O, zassało idealnie. Zobaczymy, bez problemu wyciągnę. Bez problemu. Zobaczcie, jaka ilość galaretki. Coś wspaniałego. Zobaczcie. Wygląda idealnie, a smakuje chyba jeszcze lepiej. Przepyszna. No w smaku idealna kiełbaska. Co ja Wam mogę tutaj powiedzieć? No istna bajka. Tak więc, kochani, jeśli się podobało, działajcie. Życzę Wam udanej tyndalizacji i do zobaczenia. A ja idę robić kanapki.